Witam, e, gadam o imieniu.
Franciszek.
E, właśnie Franciszkiem dzisiaj gadamy. E, e, Franek, e, przyszykowałeś się na te zawody, e, dość mocno terno- trenujesz na tym torze. E, jakie oceniasz swoje sukcesy po tym, po pierwszej serii?
No, kijowe, mogło być lepiej. Yy, no, nie wykorzystałem bardzo dużo sytuacji, które mogłem wykorzystać. Mm, Po prostu źle pojechałem.
A e, mamy jeszcze takie pytanie, e, czy, e, czy liczysz, że będziesz się liczył w, w barażach dzisiejszych, ale e, fajnie dzisiaj punktują Mateusz, e, Max, Mati, Igor, ale jak wywalisz z Igora z półfinału, to będziesz się cieszył, chyba całą noc nie będziesz pił.
No,
A chciałem powiedzieć, e, co, jakie masz marzenie po tych zawodach?
żeby się cieszyć z wygranej.
I bardzo dobrze z nami był e, Fran, Franek, Szerpa, e, Ksywka. I zapraszamy na tor.